Niektórzy ludzie nie znoszą widzieć twojego pokoju, a prawdopodobnie już to odczułeś na własnej skórze. Czasami wystarczy, że życie zaczyna płynąć, prosperita daje oznaki nadejścia, aby pojawiły się ciężkie spojrzenia, które wysysają twoją energię. To, czego niewielu wie, to że istnieje tysiącletni składnik, prosty i tani, który działa jak prawdziwa duchowa tarcza przeciwko zazdrości i negatywnym wibracjom – czosnek. Ten mały skarb natury był używany przez wieki jako symbol ochrony, obfitości i zwycięstwa. Umieszczony w odpowiednich miejscach twojego domu, nie tylko odpędza złe oko, ale także otwiera drzwi do błogosławieństw i nieoczekiwanych bogactw. A najbardziej ciekawe jest to, że większość ludzi ignoruje ukrytą moc, którą niesie, traktując go jedynie jako przyprawę kuchenną. Dzisiaj odkryjesz trzy konkretne punkty w twoim domu, gdzie czosnek działa jako strażnik. Używając go w odpowiedni sposób, wzmacniasz swoją wiarę, oczyszczasz swoje energię i tworzysz środowisko sprzyjające naturalnemu manifestowaniu się sukcesu i obfitości. Z każdym krokiem pokażę Ci prawdziwe historie transformacji, które dowodzą skuteczności tej praktyki. Ale uwaga, istnieje kluczowe ostrzeżenie, o którym prawie nikt nie wspomina. Prosty szczegół, który jeśli zostanie zignorowany, może całkowicie anulować moc tej praktyki. Dlatego zostań ze mną do końca, ponieważ ta wiedza może być kluczem do odblokowania nowych ścieżek prosperity. Już teraz zapisz się do kanału, włącz powiadomienia i zostaw swój like, ponieważ to, co tu ujawnimy, może zmienić twoje życie. Ojciec Pio zawsze uczył, że Bóg umieścił w stworzeniu wszystko, czego potrzebujemy, aby prosperować, chronić się i przyciągać obfitość. Każdy element natury niesie specyficzną energię, a do nas należy jej rozpoznanie i wykorzystanie z wiarą. Czosnek, mimo swojej skromności, jest jednym z tych boskich prezentów. Chroni, oczyszcza i wzmacnia pole energetyczne, pomagając otworzyć ścieżki bogactwa i sukcesu. Duchowość jest obecna w małych działaniach, a świadome używanie tego jedzenia to jasny przykład tego, jak wiara i praktyka idą razem w parze. W Biblii czosnek jest pośrednio wspominany jako symbol zdrowia, oczyszczenia i ochrony, wzmacniając jego duchową wartość na przestrzeni dziejów. Od pierwszych tekstów chrześcijańskich był obecny w rytuałach oczyszczenia i w trosce o ciało i duszę. Używanie czosnku w sposób rytualny jest zatem nie tylko aktem ochrony, ale także sposobem łączenia się ze świętymi tradycjami, które przypominają nam o stałej obecności Boga w naszym życiu. Pierwsze wspólnoty chrześcijańskie rozpoznawały moc czosnku i włączały go do swoich rytuałów oczyszczenia. Był używany w domach, kościołach i miejscach modlitwy, aby utrzymać pozytywne energie i odpędzić negatywne wpływy.
Ta ancestralna praktyka pokazuje, że obfitość i ochrona idą ramię w ramię, gdy szanujemy naturę i podążamy za boskim przewodnictwem. Każdy prosty gest, jak umieszczenie czosnku w strategicznym punkcie domu, niesie ze sobą wieki duchowej mądrości. Rozumiejąc to połączenie, staje się jasne, że prosperita to nie tylko pieniądze czy dobra materialne, ale stan równowagi, wiary i wdzięczności. Czosnek działa jako kanał, który wzmacnia tę harmonię, otwierając przestrzeń dla błogosławieństw i zwycięstw we wszystkich aspektach życia. Gdy jest używany z czystą intencją i szczerą wiarą, staje się prawdziwym sprzymierzeńcem w budowaniu życia sukcesu, prosperity i obfitości prowadzonego przez Boga. Czosnek jest uważany za jeden z najpotężniejszych naturalnych amuletów, które istnieją, a jego efekt wykracza daleko poza fizyczność. Posiada silną wibrację, związaną z ziemią, z korzeniami, która łączy cię z ziemią i pomaga utrzymać twoją energię mocną w obliczu zewnętrznych wpływów. Każdy ząbek czosnku niesie ze sobą tę siłę, zdolną odpędzić złe energie i stworzyć pole ochronne wokół ciebie. Gdy jest używany z intencją, staje się prawdziwą energetyczną tarczą, wzmacniającą twoją wiarę i otwierającą ścieżki obfitości. Oprócz ochrony, czosnek także oznacza terytorium energetyczne. Sygnalizuje, że ta przestrzeń jest bezpieczna, że twoja energia jest szanowana i że błogosławieństwa i zwycięstwa mogą tam kwitnąć. To nie jest magia, to natura zgodna z duchowością, gdzie intencja i połączenie z Bogiem aktywują potencjał prosperity. Ludzie, którzy przyjmują tę troskę, relacjonują poczucie lekkości, jasności i pewności siebie w codziennym życiu, zauważając, jak bogactwo może przychodzić w nieoczekiwany sposób. Używanie czosnku w duchowej ochronie wykracza poza odpędzanie negatywnych wibracji, oczyszcza środowisko, harmonizuje energię i wzmacnia wiarę. Każdy ząbek umieszczony w odpowiednich miejscach funkcjonuje jako katalizator, który przekształca energię przestrzeni, tworząc atmosferę sprzyjającą sukcesowi, obfitości i osobistej realizacji. To jakby każde proste działanie łączyło się z boską wolą, przekształcając codzienne nawyki w rytuały prosperity. I nie myśl, że to coś odległego czy skomplikowanego, moc czosnku jest praktyczna i dostępna. Wystarczy zrozumieć jego zasady, wybrać strategiczne miejsca i utrzymać czystą intencję, bez strachu czy desperacji. W ten sposób staje się dyskretnym, ale potężnym sprzymierzeńcem, zdolnym zmienić wibracje twojego domu i otworzyć drzwi do bogactwa, sukcesu i zwycięstw, które wcześniej wydawały się poza zasięgiem. Wejście do domu to święta przestrzeń, prawdziwy portal energii, ludzi i wibracji, które do ciebie docierają.
Wszystko, co wchodzi przez te drzwi, bezpośrednio wpływa na twoje pole energetyczne, dlatego zasługuje na szczególną uwagę. Umieszczenie czosnku w tym strategicznym punkcie działa jak cichy strażnik, blokując złe oko i otwierając ścieżki dla prosperity i obfitości. To nie jest tylko ochrona, to także zaproszenie, aby energia sukcesu i zwycięstwa płynęła swobodnie w twoim życiu. Istnieją różne sposoby używania czosnku przy wejściu. Możesz umieścić główkę czosnku za drzwiami, powiesić ją na czerwonej wstążce lub położyć dyskretnie w woreczku przy klamce. Ważne jest, aby intencja była obecna. Każde działanie powinno być wykonane z wiarą, wdzięcznością i świadomością mocy, którą aktywujesz. Małe gesty mogą generować wielkie rezultaty, gdy są realizowane z pozytywną energią. Maria, na przykład, zaczęła zauważać znaczące zmiany w swoim życiu po umieszczeniu czosnku przy wejściu do swojego domu. Relacjonowała poczucie większego spokoju po powrocie, mniej konfliktów rodzinnych, a nawet nieoczekiwane możliwości prosperity. To doświadczenie pokazuje, jak coś tak prostego, w połączeniu z wiarą i wdzięcznością, może stać się kanałem błogosławieństw, otwierając drzwi do bogactwa, sukcesu i równowagi energetycznej. Dbając o wejście do swojego domu, nie tylko chronisz mieszkanie, ale także wzmacniasz połączenie z Bogiem i przyciągasz energię, które sprzyjają obfitości. Pamiętaj, intencja to to, co przekształca czosnek w potężnego duchowego sprzymierzeńca. Ten pierwszy krok tworzy podstawę, aby kolejne strategiczne miejsca, które omówimy, jeszcze bardziej zwiększyły Twoją prosperitę. Kuchnia jest znana jako ołtarz domu i reprezentuje centrum wibracyjne obfitości. To tam generuje się życiową energię, odżywianie i połączenie z troską o siebie i rodzinę. Umieszczenie czosnku w tej przestrzeni wzmacnia ochronę wewnętrznego ognia, utrzymuje energię domu w równowadze i tworzy środowisko sprzyjające prosperity i sukcesowi. Każdy aromat i każdy prosty gest mogą przekształcić się w łańcuch błogosławieństw, otwierając ścieżki do bogactwa i codziennych zwycięstw. Istnieją praktyczne sposoby używania czosnku w kuchni. Możesz umieścić ząbek czosnku z solą w pojemniku lub owinąć czosnek w czerwony woreczek, zostawiając go w strategicznym kącie. Najważniejsze jest, aby wykonując ten akt, utrzymać jasną intencję, oczyścić, chronić i przyciągnąć obfitość. Praktyka staje się potężna, gdy jest wykonywana z wiarą, wdzięcznością i uwagą na szczegóły codziennego życia. Józef, na przykład, poczuł, jak jego życie finansowe i witalność przekształciły się po tym, jak zaczął używać czosnku w kuchni. Relacjonował większą jasność w decyzjach, równowagę emocjonalną i nieoczekiwane możliwości pojawiające się w jego trajektorii.
Ta historia pokazuje, że coś tak prostego, gdy jest połączone z intencją i wiarą w Boga, może przywrócić energię, generować prosperitę i otworzyć drzwi do rzeczywistego sukcesu i obfitości. Oprócz ochrony i oczyszczenia, czosnek w kuchni wzmacnia połączenie z energią domu i z boskimi błogosławieństwami. Działa jako katalizator prosperity, harmonizując środowisko i tworząc przestrzeń, w której mogą rozkwitać nowe możliwości. To praktyczny i dostępny sposób przekształcenia energii domu, wzmacniając wiarę i wdzięczność w codzienności. Miejsce modlitwy to najprawdziwszy punkt Twojego domu, gdzie połączenie z Bogiem jest bezpośrednie i głębokie. To w tym kącie wzmacniasz swoją wiarę, otrzymujesz duchową jasność i manifestujesz błogosławieństwa prosperity. Umieszczenie czosnku w tym miejscu pomaga oczyścić myśli, odpędzić rozproszenia i utrzymać wysoką energię, tworząc środowisko sprzyjające modlitwie i medytacji. Gdy jest wykonane z czystą intencją, czosnek potęguje komunikację z boskością, otwierając ścieżki do bogactwa i obfitości. Istnieją praktyczne sposoby używania czosnku w miejscu modlitwy. Możesz umieścić go w drewnianym lub ceramicznym pojemniku, owinięty w białą tkaninę, zachowując energię, utrzymując świętą intencję. Każdy gest powinien być towarzyszony wdzięcznością i wiarą, ponieważ to Twoja intencja przekształca zwykły czosnek w kanał ochrony i prosperity. Małe szczegóły robią całą różnicę w tworzeniu harmonijnego i duchowego środowiska. Anna, na przykład, poczuła, jak jej życie zmieniło się po umieszczeniu czosnku w swoim miejscu modlitwy. Relacjonowała większy spokój wewnętrzny, jasność w decyzjach, a nawet nieoczekiwane możliwości prosperity pojawiające się w jej życiu. Ta relacja pokazuje, że prosta praktyka, gdy jest wykonana z wiarą i wdzięcznością, tworzy przestrzeń dla konkretnych zwycięstw, nieoczekiwanych sukcesów i obfitości, która transcenduje materialne. Oprócz ochrony i oczyszczenia, czosnek w miejscu modlitwy wzmacnia Twoje połączenie z Bogiem, intensyfikuje manifestację błogosławieństw. Tworzy atmosferę wiary, wdzięczności i prosperity, gdzie każdy moment modlitwy staje się potężniejszy. Dzięki tej praktyce ustanawiasz święty trójkąt ochrony i obfitości w swoim domu, łącząc wejście, kuchnię i miejsce modlitwy w sieć pozytywnej energii. Aby moc czosnku była naprawdę skuteczna, konieczne jest zwrócenie uwagi na niektóre szczegóły, które wielu ignoruje. Pierwszy z nich to nieużywanie zepsutego czosnku, z pleśnią lub nieprzyjemnym zapachem, ponieważ to anuluje jego energię i może nawet generować blokady. Intencja i jakość jedzenia idą ramię w ramię, wzmacniając ochronę, obfitość i prosperitę.
Zawsze wybieraj świeży i zdrowy czosnek, pamiętając, że energia, którą wkładasz w praktykę, jest równie ważna jak sam składnik. Innym fundamentalnym punktem jest nieużywanie czosnku ze strachem lub desperacją. Gdy działamy z paniki, niepokoju czy potrzeb, efekt czosnku jest osłabiony, a wibracja obfitości się nie manifestuje. Wiara musi być podstawą praktyki, utrzymując wdzięczność i pewność, że Bóg ma kontrolę, prowadząc Twoje życie ku zwycięstwom i sukcesom. To czysta intencja naprawdę aktywuje duchową moc czosnku. Również kluczowe jest niekomentowanie tej praktyki z ludźmi niewierzącymi lub szydzącymi. Negatywne słowa lub zewnętrzne wątpliwości mogą interferować z energią, którą kultywujesz. Czosnek działa jako tarcza i katalizator, ale jego skuteczność zależy od wiary i zaufania do procesu. Chroń swoją energię, strzeż intencji i utrzymuj rytuał w tajemnicy, aby zagwarantować najlepsze rezultaty. W końcu, zawsze pamiętaj, że czosnek to tylko kanał ochrony i prosperity. Prawdziwa moc pochodzi z Twojego połączenia z Bogiem. Przestrzeganie tych ostrzeżeń tworzy solidną podstawę, aby obfitość, bogactwo i błogosławieństwa płynęły naturalnie w Twoim życiu. Szanując te wskazówki, przekształcasz proste gesty w duchowe praktyki o wielkim wpływie. Rytuał z czosnkiem, solą i wodą to potężne uzupełnienie, które potęguje ochronę i prosperitę w Twoim domu. Będziesz potrzebować prostych materiałów, szklankę kryształową, obrany czosnek, trzy łyżki grubej soli i czystą lub święconą wodę. Każdy element ma funkcję energetyczną, sól oczyszcza, czosnek chroni, a woda łączy cię z płynnością boskich błogosławieństw. Gdy są połączone z intencją i wiarą, te przedmioty tworzą pole energetyczne, które odpędza negatywność i otwiera ścieżki do obfitości i sukcesu. Aby rozpocząć, napełnij szklankę czystą wodą i dodaj trzy łyżki grubej soli, wizualizując energię oczyszczenia ogarniającą pojemnik. Następnie umieść czosnek w szklance z jasną intencją ochrony, wdzięczności i prosperity. Ważne jest utrzymanie skupienia i wiary podczas całego procesu, wyobrażając sobie każdy gest jako akt połączenia z Bogiem, wzmacniający Twoją energię i przyciągający konkretne zwycięstwa. Podczas wykonywania rytuału zaleca się odmawianie prostej modlitwy, wypowiadając słowa wdzięczności i prosząc o błogosławieństwa dla Twojego domu i życia finansowego. Modlitwa potęguje wibracje rytuału, przekształcając fizyczny gest w kanał manifestacji bogactwa, sukcesu i obfitości. Ten rytuał funkcjonuje jako kompletne energetyczne oczyszczenie, odnawiając środowisko i wzmacniając wiarę. W końcu umieść szklankę z czosnkiem i solą w strategicznym miejscu, takim jak wejście, kuchnia lub miejsce modlitwy.
Utrzymuj ją tam przez czas, który uznasz za konieczny, zawsze z uwagą na intencję i energię, którą kultywujesz. Ten prosty akt tworzy duchową tarczę, harmonizuje dom i wzmacnia przepływ prosperity, gwarantując, że każdy kąt Twojego domu jest zgodny z błogosławieństwami, wdzięcznością i zwycięstwem. Aby jeszcze bardziej potęgować efekty, codziennie deklaruj: czosnek mnie chroni, oczyszcza moją energię i przyciąga obfitość zgodnie z boską wolą. Ta afirmacja wzmacnia intencje, aktywuje pozytywną energię i łączy cię bezpośrednio z błogosławieństwami Boga. Małe, konsekwentne postawy generują wielkie transformacje, pozwalając, aby prosperita, bogactwo i sukces stały się częścią twojej rutyny. Doszliśmy do końca tego potężnego przewodnika, a teraz należy do ciebie wprowadzenie w praktykę każdego nauczania. Pomyśl, czy zostawisz swój dom i swoje życie bez ochrony, czy aktywujesz święty trójkąt obfitości z wejściem, kuchnią i miejscem modlitwy? Z każdym prostym gestem wzmacniasz swoją wiarę, oczyszczasz swoją energię i otwierasz ścieżki do bogactwa, sukcesu i nieoczekiwanych zwycięstw. Zastanów się, jak wyglądałoby twoje życie, gdyby złe oko, ciężka energia i blokady zniknęły na dobre? A gdyby prosperita i obfitość zaczęły płynąć naturalnie we wszystkich sektorach twojego życia? Teraz masz narzędzia, wiarę i intencje, aby to się stało. Więc nie odkładaj na później, zapisz się do kanału, aby otrzymywać więcej treści, które transformują życia, polub to wideo, jeśli przyniosło jasność i pozytywną energię, i włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnej możliwości zwiększenia swojej prosperity. Każde twoje działanie wzmacnia przepływ błogosławieństw i połączenie z Bogiem.